Cześć, witajcie. Miliard czterysta dziewięć milionów sześćset siedemdziesiąt tysięcy osób. Tyle oficjalnie liczy Chińska Republika Ludowa. I chociaż jest to wartość ogromna, to już dzisiaj może ona martwić, bo oznacza to, że liczba ludności w tym państwie już zaczęła spadać. A to oznacza, że to społeczeństwo starzeje się szybciej niż to szacowano, co może rodzić poważne obawy o dalszy wysoki wzrost gospodarczy w tym państwie. Dlatego dzisiaj właśnie film poświęcony demografii państwa środka. O gospodarce kilka miesięcy temu film na moim kanale już był, dlatego dzisiaj poświęcimy uwagę właśnie na kwestie demograficzne w tym państwie. No bo właśnie pod koniec stycznia ta wiadomość obiegła cały świat, liczba ludności w Chinach spadła. I co szczególnie istotne, spadła drugi rok z rzędu. Bo wiecie, jeszcze jeden rok, no to powiedzmy wpadka mogła się zdarzyć, ale mamy drugi rok z rzędu. W sytuacji, w której w Chinach panuje powiedzmy sytuacja względnie spokojna, pokojowa. Nie ma żadnych katastrof, czy gospodarczych, czy naturalnych, czy kwestii polityczno-wojskowych. Jest stabilnie, jest bezpiecznie, a mimo to liczba ludności w tym państwie spada. Na koniec poprzedniego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego trzeciego, liczba ludności w tym państwie była mniejsza o ponad dwa miliony do roku poprzedniego. W ciągu roku urodziło się około dziewięć milionów osób, ale w tym czasie zmarło ponad jedenaście milionów osób. Stąd też właśnie taka naturalna zmiana na minus. Liczba urodzeń w tym państwie drastycznie spada. Jeszcze w roku dwa tysiące siedemnastym urodziło się siedemnaście milionów dzieci, a pod koniec lat dziewięćdziesiątych było to nawet ponad dwadzieścia milionów. W tym czasie liczba zgonów powoli rośnie, co oznacza, że wskaźnik urodzeń na tysiąc mieszkańców też mocno spada, a wskaźnik zgonów natomiast rośnie, przewyższa oczywiście obecnie wskaźnik urodzeń. Wskaźnik urodzeń spadł poniżej siedmiu na tysiąc osób, a wskaźnik zgonów zbliża się do około ośmiu. Wskaźnik dzietności też notuje najnowsze, najniższe rekordy w historii tego państwa i za tamten rok szacuje się, że będzie to około jeden i siedem setnych. Setnych, nie dziesiątych. Tak więc jest to jeden z najgorszych wskaźników dzietności na świecie, gorszy nawet niż w Polsce. Ponad miliard czterysta milionów mieszkańców. Tyle liczy populacja Chin. Oczywiście jest to olbrzymia cały czas wartość. Chiny są wciąż ludniejszym krajem niż cała Afryka. Są cztery razy ludniejsze niż Stany Zjednoczone, trzy razy ludniejsze niż Unia Europejska i trzydzieści osiem razy ludniejsze niż Polska. W związku z tym populacja tego państwa jest no aż trudna do wyobrażenia. W związku z tym mogłoby się wydawać, że jeżeli w tak ludnym państwie ludność spada, no to generalnie może nie jest tak źle, no kraj jest, i tak jest strasznie zaludniony. Ale oczywiście problem jest, co to oczywiście oznacza, bo to oznacza, że społeczeństwo się starzeje. Obecnie struktura wiekowa w Chinach jeszcze nie jest jakoś bardzo zła. Osoby najmłodsze, czyli do czternastego roku życia stanowią szesnaście i pół procent ludności tego społeczeństwa. Osoby w tym wieku, powiedzmy pracującym piętnaście sześćdziesiąt cztery lata, to wciąż ponad sześćdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa i osoby najstarsze, czyli sześćdziesiąt pięć i plus, to ponad czternaście procent społeczeństwa, czyli jest ich wciąż mniej niż tych osób najmłodszych. Tak więc, no, właśnie tak jak mówię, to jeszcze nie wygląda tak źle, ale pamiętajmy, że wiek emerytalny w Chinach jest wyraźnie niższy, bo w Chinach mężczyźni idą na emeryturę w wieku sześćdziesięciu lat, w Polsce moglibyśmy pomarzyć, a kobiety w zależności od zawodu, od rodzaju pracy idą na emeryturę w wieku pięćdziesięciu pięciu albo nawet pięćdziesięciu lat. Tak więc pamiętajmy, że kobiety mając pięćdziesiąt osiem lat to już są emerytki w Chinach. W kraju, w którym oczywiście wciąż społeczeństwo nie jest szczególnie bogate, w kraju, w którym wciąż emerytury nie są za szczególnie wysokie i nie pozwalają na wysoki poziom, na komfortowe życie. A mimo to właśnie w tym kraju rodzi się tak mało dzieci. Oczywiście procentowo. Problemy z demografią władze chińskie mają zasadniczo od wielu, wielu dekad. Tylko wcześniej to były inne problemy. Już w latach sześćdziesiątych obawiano się w Chinach struktury demograficznej, ale obawiano się tego, że rodzi się zbyt dużo dzieci. Obawiano się, że demograficzny boom w tym państwie zaszkodzi wzrostowi gospodarczemu, a przede wszystkim zaszkodzi dobrobytowi społeczeństwa. Władze w Chinach uważały, że aby poprawić standard życia w tym państwie, konieczna jest kontrola urodzeń, bo w innym wypadku nawet wysoki wzrost gospodarczy będzie po prostu konsumowany przez cały czas rosnącą liczbę mieszkańców. W związku z tym ostatecznie, jak wiecie, wprowadzono słynny program jednego dziecka w Chinach i polityka jednego dziecka obowiązywała dosyć długo w tym państwie, ze szczególnym sukcesem na terenach miejskich. Na wsiach, no wiadomo, no trudniej było posiadać jedno dziecko, więc dwoje było jeszcze akceptowalne. Natomiast pamiętajmy, że system państwowy w, tamtych cza-, w tamtym czasie zachęcał ludzi do posiadania jednego dziecka bądź wcale, bądź poczekania na swoją kolej na urodzenie dziecka. Oczywiście wiadomo, mówimy o państwie autorytarnym, więc jeżeli po dobroci nie działa, no to stosowano również kwestie bardziej przymusowe, czy to aborcję, czy sterylizację, więc no, no, pamiętajmy, że niekiedy była to brutalna polityka egzekwowania polityki jednego dziecka. Polityka jednego dziecka od lat osiemdziesiątych no, dotrwała jeszcze do roku dwa tysiące piętnastego, kiedy to zdano sobie w końcu sprawę w tym państwie, że liczba urodzeń spada zbyt drastycznie, zbyt szybko. Dlatego złagodzono ją i pozwolono posiadać dwoje dzieci. Ostatecznie no już z tego programu władze chińskie odeszły, no bo już on kompletnie nie ma sensu w tym państwie. Dzieci i tak rodzi się zbyt mało.
Więc chociaż obecnie ludzie mogą posiadać więcej dzieci, no to jest taki problem, że już nikt praktycznie nie chce. Pamiętajmy, że generalnie najwięcej dzieci statystycznie zawsze rodzi się na wsi niż w miastach. A w tym czasie, czyli od lat osiemdziesiątych do czasów obecnych, w Chinach zaszła bardzo intensywna urbanizacja. I obecnie w miastach mieszka ponad sześćdziesiąt procent tego społeczeństwa. I ludzie niekoniecznie chcą mieć więcej niż jedno dziecko, bo to są po prostu duże koszta. A w tych największych miastach chińskich naprawdę jest spory problem. Jeżeli w centrum Szanghaju ceny nieruchomości przewyższają ceny na Manhattanie, no to mówimy tutaj o jasnym problemie. Ceny nieruchomości są w dużych miastach za wysokie dla mieszkańców tego państwa. Co oczywiście ta kwestia finansowa też nie zachęca do posiadania większej liczby dzieci. Dzisiaj oczywiście w końcu władze chińskie zdały sobie sprawę z tego, że problem jest w drugą stronę, czyli że tych dzieci rodzi się za mało i powstaje coraz więcej zachęt do posiadania dzieci. Póki co to nie przynosi rezultatów. Ale patrząc na przykłady innych państw, które taki problem mają dłużej niż Chiny, na przykład tak właśnie jak Polska, no to widzimy, że zachęty finansowe też nieszczególnie pomagają. W przypadku Chin kwestia demograficzna może być szczególnie niepokojąca, jako że nie jest to jeszcze kraj wysoko rozwinięty. Pojawia się więc obawa, że Chiny zdążą się zestarzeć, zanim się naprawdę wzbogacą. Oczywiście rosnąca liczba osób starszych ma też odzwierciedlenie w pozytywnym aspekcie społeczeństwa czy sytuacji w tym państwie, a mianowicie jest to kwestia taka, że długość życia faktycznie jest tam obecnie długa. Kobiety żyją ponad osiemdziesiąt jeden lat, a mężczyźni siedemdziesiąt sześć lat. Tak więc są to wartości naprawdę niezłe, bardzo podobne właśnie do tego, jaka długość życia panuje w Polsce chociażby. W związku ze spadkiem liczby ludności szacuje się, że od tamtego roku najludniejszym krajem na świecie są obecnie Indie. Ale Chiny to wciąż obecnie ponad osiemnaście procent całej populacji na świecie. Póki co, jak szacuje się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim Chiny przekroczyły próg jednego miliarda mieszkańców. Obecnie, jak mówiłem, jest to ponad miliard czterysta milionów, ale no prawdopodobnie już niedługo Chiny zejdą poniżej tego wskaźnika jeden i cztery dziesiąte miliarda. Póki co prognozy demograficzne dla tego państwa są bardzo złe, bardzo niepokojące i szacuje się, że liczba ludności w tym państwie może bardzo szybko zacząć spadać już niedługo, no bo już obecnie spada. Tak jak mówiłem, zaczęła spadać szybciej niż to prognozowano. W związku z tym demografia w tym państwie może być nawet gorsza niż to pokazują te oficjalne dane. A to oczywiście może mocno uderzyć w gospodarkę tego państwa. No bo pamiętajmy, że Chiny wciąż jeszcze no, nie konkurują aż tak szczególnie nowoczesną technologią, ale raczej dużą siłą roboczą, która jest konkurencyjna cenowo. Tak więc demografia Chin to faktycznie może być temat, który może być sporym wyzwaniem dla tego państwa. Tak wygląda sytuacja obecnie. Napiszcie koniecznie, co wy sądzicie. Zostawcie również kciuka w górę oraz suba.
I cóż, dzięki za uwagę. Na dzisiaj to wszystko ode mnie. Do zobaczenia niedługo. Cześć!